Mogę więcej?
Z Prymatem zawsze możesz więcej.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotuję przepysznego kurczaka generała Tso. Według pewnej legendy jest to ulubiony kurczak właśnie tego generała. Ale tak naprawdę ten kurczak i ten przepis jest bardzo popularny w takeawayach w całych Stanach Zjednoczonych. I tam takiego kurczaka możecie sobie spróbować. A jeżeli lubicie chińskie przepisy, to wejdźcie też na mój kanał, bo tam przygotowałem przepysznego kurczaka w sosie cytrynowym. Brzmi naprawdę obiecująco, więc wejdźcie, link do tego filmu macie w opisie, a my zabieramy się za gotowanie. Zapraszam. Przygotowanie naszego kurczaka zaczniemy od sosu. Pamiętajcie, że Chińczycy przywiązują bardzo dużą wagę do sosów, bo tak naprawdę to jest różnica i każdego kucharza można sprawdzić nie po tym, jak smaży kurczaka i jak przygotowuje mięso, tylko po tym, jaki ma sos. I teraz ja Wam pokażę mój przepis na ten sos. Do miski wlewam sos ostrygowy. Jest tutaj dość dużo sosów, ale to połączenie naprawdę będzie genialne. Dodaję też sos sojowy. Tutaj mamy ocet ryżowy, wino do gotowania chińskie. I teraz dodaję cukier. Wiem, że jest dość dużo cukru. Nie przejmujcie się, wszystkie składniki znajdziecie w linku w opisie, więc jeżeli będziecie robić tego kurczaka, wejdźcie tam. Dobra, teraz dodaję wodę. Hop. I już nabiera koloru nasz piękny sos. Ponadto wlewam do tego dość dużo miodu. Mm. I ten miód muszę delikatnie rozpuścić. A teraz przyszedł czas na najważniejszą przyprawę, czyli na chili. Tak, dodajemy dość dużo chili. Tylko pamiętajcie, że akurat to chili jest bardzo pikantne, więc taka płaska łyżeczka w zupełności nam wystarczy. Ponadto dodaję bardzo dużo kolorowego pieprzu, świeżo zmielonego, więc to zajmie kilka chwil. Pieprz mamy dodany, więc teraz musimy sobie to wszystko wymieszać. I teraz przechodzimy do naszego kurczaka. Kurczaka mam już pokrojonego. Do tego przepisu akurat używam udek. One mają naprawdę bardzo fajny smak po usmażeniu, więc będą niesamowite. Spójrzcie, ja sobie zostawiłem tutaj skórę, bo chcę, żeby ten kurczak naprawdę był taki oryginalny. Ta skóra nada naprawdę bardzo dobrego smaku, więc tylko wytrybowałem sobie udko, pokroiłem w takie drobne kawałki i już jest gotowe do zamarynowania. A w czym marynujemy? To jest bardzo ciekawa panierka. Mam tutaj trochę mąki pszennej, nie za dużo, naprawdę, odrobinę. I do tego dodaję mąkę ziemniaczaną, skrobię ziemniaczaną, tak. Ponadto musimy dobrze tego kurczaka posolić. Pamiętajcie, że sól wyciąga wodę i później już nie doprawimy tego kurczaka, bo s-, y, powstanie taka fajna panierka, która będzie trzymała wszystko w środku. Teraz też dodam sobie przyprawę do dań kuchni chińskiej. Tak, dodam dwie takie małe łyżeczki. Mm. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużo przypraw i smaków, więc taka przyprawa nam się tutaj przyda. Ponadto dodaję trochę kolorowego pieprzu i muszę stworzyć takie ciasto. Hop, za pomocą jajka. Więc wbijam sobie tutaj jedno jajko, tak, i muszę to wszystko delikatnie ze sobą połączyć. I tak przygotowanego kurczaka odstawiam sobie na dwadzieścia minut w chłodne miejsce. Niech przejdzie tymi wszystkimi smakami, a potem zajmiemy się smażeniem. Przejdźmy do smażenia naszego kurczaka. Ja mam tutaj olej słonecznikowy rozgrzany do temperatury stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i teraz pojedynczo wyciągam kawałki kurczaka i wrzucam je na gorący olej. Hop! One muszą się usmażyć i musi powstać taka chrupiąca panierka. Kurczak jest gotowy, więc go wyciągamy. Tak. Spójrzcie, jaki fajny, chrupiący, złocisty. To jest naprawdę genialny kurczak. I teraz tak, olej ściągam. Uuu! I rozgrzewam moją patelnię, mojego woka. Poczekajmy dwie minuty, aż się wok nagrzeje i przygotujemy sos. Skoro kurczak jest gotowy, przejdźmy do sosu. Mam tutaj rozgrzaną patelnię i teraz tak, wlewam sobie chili oil, czyli olej z chili. Dość dużo. Hop. Jeżeli chcecie, to Wam zrobię kiedyś film na temat takich fajnych, smakowych olejów. Ponadto wrzucam tutaj pokrojone cztery ząbki czosnku. Muszę to szybko podsmażyć. I teraz tak. Głównym składnikiem, y, tego przepisu jest chili, więc otwieram sobie chili z solą morską. I te płatki, nie musicie na nie uważać, bo one nie są aż tak bardzo pikantne, jak na przykład to chili w proszku. Uff. Podsmażamy, podsmażamy. I kiedy widzimy, że czosnek już się fajnie skarmelizował, płatki chili puściły fajny kolor, to teraz zalewamy to wszystko, hop, naszym sosem i musimy dać temu jakieś cztery minuty, niech się pogotuje, niech się to wszystko delikatnie zredukuje. Kiedy wszystko mamy gotowe, na samym końcu dodaję zawiesinę ze skrobi kukurydzianej i wody. To nam ma zagęścić ten sos. Tak jak większość właśnie chińskich przepisów jest zagęszczana właśnie skrobią kukurydzianą. Spójrzcie, jak się zagotuje, to mamy przepyszny sos do naszego kurczaka. O, już się zagotowało, hop! Więc kurczak ląduje tutaj. I teraz nie mamy na co czekać, tylko hop, wymieszamy sobie tego kurczaka. Mm. I spójrzcie, jak to pięknie wygląda. Tak przygotowanego kurczaka podaję oczywiście z ryżem. Hop.
I teraz mogę go wykładać. Mm, piękne kawałki kurczaka w przepysznej panierce z przepysznym sosem. Do tego możecie sobie dodać sezam, jeżeli lubicie, albo zieloną cebulkę. Ja wybrałem opcję z zieloną cebulką, bo jest naprawdę bardzo fajna i chrupiąca. To jest mój przepis na przepyszny obiad, na przepysznego kurczaka po chińsku według generała Tso, bo to był jego ulubiony przepis na kurczaka. A jeżeli lubicie inne przepisy na kurczaka i pragniecie kuchni chińskiej, to wejdźcie też na mój kanał, bo tam przygotowałem przepysznego cytrynowego kurczaka w przepysznej panierce. Link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja zabieram się za jedzenie. Dziękuję Wam bardzo i życzę smacznego. Mm.